Witajcie, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Sylwek z tej strony i mam wielką przyjemność przedstawić kolejnego mojego rozmówcę, nowego rozmówcę, a mianowicie Sylwestra, prowadzącego stronę na Facebooku i bloga Czas na komiks. Cześć Sylwestrze! <laughs>
Cześć, też Sylwek z tej strony. Zgadza się, jestem jednym z redaktorów Czas na komiks. No i co, może od razu zaproszę na stronę, na której można poczytać bloga, którego współtworzę, czasnakomiks.pl. Tyle wystarczy, żeby na ten blog trafić.
Świetnie. Tak, jak najbardziej zapraszam, zachęcam i jeszcze raz dzięki za znalezienie czasu, aby porozmawiać sobie o króciutkim komiksie, jakim jest Vademecum złego ojca Guya Delisle. Chyba dobrze mówię, <laughs> dobrze odmieniam tego kanadyjskiego autora.
Tak, ja sprawdzałem w translatorze i tam mi wyszło coś na kształt G de Lille. <laughs> Więc nie wiem.
Okej. Wybaczcie, wybaczcie, ale no niestety zawsze tam, gdzie wkrada się obco brzmiące jakieś nazewnictwo, imię, nazwisko, no to mogą być takie tutaj problemy. Ale dobrze, Guy Delisle, tak jakoś wymówiłem sobie. Dobrze, taka malutka ciekawostka. Mamy do czynienia z komiksem, trzecim tomem Vademecum złego ojca Guya Delisle. Tak sprawdziłem, kim w ogóle ten autor jest. I jak już wspomniałem wcześniej, kanadyjski autor komiksów. On odpowiada za kroniki birmańskie, kroniki młodości, kroniki jerozolimskie, tak, które de facto też były nagrodzone na festiwalu komiksów Angoulême. I tutaj są same kroniki. I tak się zastanawiam, czy Vademecum złego ojca będzie kroniką. No to ciekawe pytanie zadałem i myślę, że się przekonamy za chwilę. <laughs> Dobrze, ale na sam początek, jaki to jest komiks? Ma bardzo malutki format. Słuchajcie, może tego nie widzicie. Może tak, tutaj jest moja ręka. Moja ręka nie jest taka duża, jak może się wydawać. Ten komiks jest po prostu maleńki. Nie mamy tutaj w sumie żadnego opisu, popatrzcie. Nie ma żadnego opisu, są tylko ilustracje. Tak? Co ciekawe, to jeszcze ten komiks ma obwolutę. Ściągam obwolutę i okładka z obwoluty jest trochę inna. Chociaż Vademecum, sama nazwa Vademecum, no kojarzy się z czym? Z jakimś zbiorem reguł, z jakąś formą poradnika, z pokazaniem jakiegoś wzorca, w jaki sposób się zachowywać, z czego czerpać wiedzę, prawda? A tutaj co mamy? Mamy złego ojca. Sytuacja dosyć zaskakująca.
Ja sobie sprawdzałem, co znaczy Vademecum po lekturze tego komiksu.
I to się z łaciny tłumaczy dosłownie jako pójdź za mną, tak? Czyli rzeczywiście byłby to poradnik do tego, jak być, a może trzeba by tłumaczyć ten tytuł może jak nie być ojcem, bo Vademecum złego ojca, <laughs> no to co by to znaczyło, że poradnik do tego, jak być złym ojcem.
Mhm.
A raczej nikt złym ojcem by nie chciał być.
Tak. Ja mam tutaj swoją teorię związaną z tym tytułem, ale myślę, że sobie to zostawimy na koniec. Pierw <laughs> sprawdźmy, co jest w ogóle treścią tego komiksu. Vademecum złego ojca jest to trzeci tom w sumie bardzo popularnego cyklu tego autora. Cykl ten opowiada o ojcu i jego perypetiach, który wychowuje dwójkę dzieci. Dziewczynkę i chłopca. Trzeci tom pokazuje te dzieci w okresie wczesnoszkolnym, szkolnym i nie ma tutaj fabuły jako takiej. Ten komiks to nie jest jeden ciąg fabularny. To są po prostu krótkie historyjki, dowcipne, humorystyczne. Tak? Zobaczmy fragment po szkole. Dryń. Hej kochanie, czy dobrze bawiłeś się w szkole? Tak. A co robiliście? Już nie wiem. Już nie wiem, już nie wiem. Za każdym razem ta sama śpiewka. Nie pamiętasz nic ze swojego dnia? Nie. Faktycznie, to nie moja córka, to złota rybka. Haha. No dobrze, nie będę całości czytał, bo jednak ten epizod też ma kilka stron, ale już tutaj widać, jaki mamy styl, jaką mamy atmosferę. Tak? Mamy lekkość, wkrada się komizm i to, co tutaj się skrywa, to ma po prostu nas bawić, prawda?
Tak, są to takie humorystyczne, rzeczywiście wszystkie te epizody są humorystyczne. Mi to się trochę tak kojarzy z takim kształtem notatnika, bo tutaj nie ma chronologii. Autor zapisuje pewne wybrane przez siebie epizody, pewne historyjki. I taki zbiór de facto mógłby, albo podobny, mógłby stworzyć każdy ojciec tak naprawdę.
Mhm.
Spisując właśnie takie typowe scenki z życia, które następują, no, niektóre rano, niektóre w ciągu dnia, niektóre wieczorem przed samym pójściem spać.
Zgadza się, więc mamy tutaj po prostu wycięte z życia, taka proza życia, tak? Z całego dnia jakieś wyimki, które bawią, ale które też i są nam bliskie. Na pewno w szczególności rodzicom, tutaj Ojcom. I zobaczmy, właśnie mając dzieci, które idą do szkoły, trzeba nastawić się na przykład na trudne pytania. Zobaczmy. Tato, a co to jest kulwa? Kulwa? Tak, kulwa. No nie wiem, to chyba nie jest prawdziwe słowo. Gdzie to usłyszałaś? Przy wyjściu ze szkoły mama Manon była bardzo wkurzona i powiedziała: kulwa twoja nać. Tak? Więc to jest jedno. Jest dodatkowo jeszcze sporo wyzwań. Masz jakąś pracę domową na jutro? Trzeba skończyć projekt o wymarłych zawodach. Co? Nauczyciel zadał wam to ćwiczenie 2 tygodnie temu, a dopiero dziś wieczorem mi o nim mówisz. To nie jest jakaś wyimaginowana sytuacja. Ta sytuacja no jest, tak jak wspomniałem wcześniej, prozą z życia każdego rodzica, który ma dziecko w okresie szkolnym.
No tak, no ja mnóstwo takich, jakbym spisywał, to bym miał pewnie cały notatnik też sytuacji jak w stylu a tato, bo na jutro jest zadane 5 stron z matematyki <laughs> i to właśnie też często się rozgrywało o 22 poprzedniego dnia. Jak, z jednej strony no buzuje się w tobie, no bo kurczę, no można było rzeczywiście to wcześniej zrobić, było tyle czasu. Ale z drugiej strony no, też przypomina się, że też chodziłem do szkoły i często zostawiałem takie rzeczy na ostatnią chwilę, albo zwyczajnie zapominałem o tym, przypominało mi się w ostatniej chwili.
Kto nie zadawał takich pytań swoim rodzicom? Albo jeżeli jest się rodzicem, to który rodzic nie usłyszał takiego pytania od swojego dziecka? Kogo wolisz, Luisa czy mnie? No wiesz, kochanie, my rodzice nie mamy preferencji, jeśli chodzi o nasze dzieci. Tak? I nieoczekiwana też puenta. W każdym razie ja wolę mamę. Tak? I to są takie historyjki, które rzeczywiście gdzieś tam ma się wrażenie, że się usłyszało, doświadczyło, ale pewnie dam rękę uciąć, że wy w tym momencie też, tak jak Sylwek, tak jak ja, się po prostu uśmiechnęliśmy, bo one są zabawne. I mało tego, one wcale nie są wymyślone. To nie są wyimaginowane historie. One są po prostu wzięte z życia.
Dziecko myśli prosto, no bo ja wolę mamę, ja wolę tatę, a z perspektywy rodzica no, chciałoby się to ubrać już bardziej w jakąś ideologię, no wiesz, tak nie można, no bo nie można porównywać, to są zupełnie dwie różne osoby, mama to nie jest to samo co tato. Chciałoby się zastosować jakiś środek taki, no właśnie, wychowawczy.
Ale wiesz, Sylwek, na pewno kojarzysz też fragmenty z tego komiksu, bo mamy tutaj Vademecum złego ojca. Sam ojciec, on też no, nie jest tutaj do końca taki nieskazitelnie czysty. Tak? Mieliśmy, pamiętam, tę sytuację w sklepie, gdzie pokazywał swojemu synowi pewną sztuczkę, jak przyciągnąć, zwrócić uwagę sprzedawcy. Albo jak syn dostał prezent od swojego wujka. Tak więc pokazuje się też ojca z takiej perspektywy po prostu dużego chłopca, że on też jest trochę takim dzieckiem. I to wcale ja nie odbieram tego źle. Po prostu to jest człowiek taki jak my wszyscy.
Mhm.
Ostatni fragment, który chcę pokazać, on po prostu świetnie pokazuje, z czym mamy do czynienia. Że tym ojcem, to odgadnijcie, kto może być. Z drugiej strony to byłaby ładna historyjka do Vademecum złego ojca. Weź, mógłbyś to zanotować w swoim małym notesiku. Zmykaj do łóżka, jest późno. Będzie mi się tu wtrącał. Ten ojciec to jest sam autor Guy Delisle.
Humor, który tutaj jest zastosowany, to jest humor sytuacyjny. Wynika on z samych tych sytuacyjek, wynika z relacji, z tego, co się dzieje między ojcem a jego dziećmi.
Mhm.
Tu nie ma tak naprawdę opowiadania kawałów, czegoś, po czym można by, nie wiem, no, śmiać się do rozpuku, czy tam zrywać boki. To są takie właśnie sytuacyjki, które mniej lub bardziej będą przypominały coś z życia czytelnika. Będą przypominały też coś z życia rodzica. Mogą przypominać coś z życia dziecka, chociaż mi się wydaje, że ten komiks raczej skierowany jest w stronę dorosłego czytelnika niż dla dzieci.
Mhm. Mhm.
Myślę, że to rodzice, dorośli bardziej docenią ten komiks niż mogłoby go docenić dziecko. Nie ma tu takich treści, co prawda, że no lepiej dzieciom go nie pokazywać. Natomiast autor tak trochę zaprasza za kurtynę wychowywania dzieci. Dziecko no, może tam oczywiście sobie popatrzeć, natomiast tej perspektywy może nie docenić.
Możliwe, tak. Ja też bardziej czuję, że to jest skierowane do starszego odbiorcy. Tutaj mamy jeszcze jedną poszlakę. Poszlaka jest taka, że mamy wydawnictwo Kultura Gniewu. Jeżeli to byłoby skierowane do dzieci, no to mamy imprint Krótkie Gadki. I to chociaż jest taka jedna ze wskazówek.
Mhm.
Więc sam nawet tytuł, zmierzając do końca, dla mnie on nie jest niczym złym. Ja bym nie odczytywał tego jako Vademecum, zbiór sytuacji jakiegoś toksycznego ojca, ojca, który krzywdzi dzieci. Nie, dla mnie to jest taka autoironia. Popatrzenie na siebie z przymrużeniem oka, z dystansem i zaśmianie się z pewnego etapu życia jako rodzica, patrzącego, wychowującego swoje dzieci. Że tutaj mamy po prostu kochającą rodzinę, kochającego ojca, wychowującego po prostu fajne dzieciaki.
Ja bym to skwitował jeszcze podobnie, ale trochę w innym kierunku, albo inaczej, może i w tym samym kierunku nawet. Wiesz, tu pokazywane jest takie antyporadnikowe podejście do wychowywania dzieci. Nie, że nie można jeść palcami, nie można stawać na stołku. Raczej pokazywane jest to, że trzeba być autentycznym i też w byciu rodzicem, trzeba być sobą. Jeżeli ma się ochotę na to, <laughs> żeby zachowywać się jak dzieciak i zrobić jakąś psotę <laughs> w hipermarkecie, jak tutaj było, no to zrobić to. Mieć co prawda gdzieś tam z tyłu głowy jakieś konsekwencje, ale żeby nie napinać się i nie udawać kogoś innego. Co się dzięki temu uzyskuje? I tutaj w tym komiksie to widać doskonale, uzyskuje się relacje ze swoimi dziećmi i tutaj tą relację ze strony na stronę czuć bardzo mocno, że autor jest tatą dla swoich dzieci.
Tak. Dzięki Sylwestrze za obecność, za fajną rozmowę. Zachęcam do odwiedzenia jeszcze raz strony, tak, na Facebooku i bloga Czas na komiks. Tam znajdziecie pracę między innymi Sylwka.
Zapraszam serdecznie.
Do zobaczenia. Cześć!
Cześć, pozdrawiam.